Czy wiesz, że jedna z najsłynniejszych kaszubskich legend zaczyna się na morzu? Dawno temu, według przekazów, gotycka figura Matki Boskiej z Dzieciątkiem została wrzucona do wód Bałtyku w okolicach Helu. Fale nie pozwoliły jednak, by zginęła. Morze niosło ją długo, aż w końcu przypłynęła do Swarzewa, niewielkiej kaszubskiej osady nad Zatoką Pucką. Gdy mieszkańcy odnaleźli figurę, próbowali przenieść ją w inne miejsce. Stało się coś niezwykłego. Figura stała się tak ciężka, że nie dało się jej ruszyć. Uznano to za znak. Tu miała pozostać. Od tamtej pory Swarzewo stało się duchowym sercem Kaszub. Przez wieki pielgrzymowali tu rybacy, marynarze i mieszkańcy regionu, prosząc o bezpieczne powroty z morza. Co ciekawe, badania archeologiczne dna Zatoki Puckiej potwierdzają, że Swarzewo było niegdyś ważnym portem i osadą rybacką. Legenda splata się tu z historią.